Będą mogły odebrać swoją nagrodę za chwileczkę. Gliznowo teraz wejdzie na scenę. Koło Gospodyń Wiejskich w Lubaniu teraz się fotografuje.
To popatrzcie!
Spójrzcie na fotoreporterów, bo to dla nich ważne, żebyście im prosto w obiektywy patrzyli. Dziękujemy bardzo. Gliznowianki z Gliznowa teraz. W tych kolorowych fartuszkach. Brawo, brawo. Oczywiście nagroda od powiatu w wysokości 1000 zł, nagroda rzeczowa od województwa kujawsko-pomorskiego. Warto było przygotować smalec na dzisiejszą okazję. Państwo oczywiście mogą w każdej chwili podejść i popróbować, a przygotowuje się koło gospodyni, potem Kowal. Okej, no jak już Kowal był na scenie, ale zrobimy już te kaliska, które weszły teraz na scenę, żeby już nie robić zamieszania. Zapraszamy Kaliska teraz i po Kaliskach odbierze swoją nagrodę Kowal. O, widzę, że jest już pan burmistrz, także to zapraszamy teraz Kaliska, a po Kaliskach przejdziemy do Kowala. I teraz koło gospodyń wiejskich w Kowalu. Tylko jeszcze ta tradycyjna sesja fotograficzna.
O tak, super! O! Ślicznie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Na scenie witamy Kowal. Ciekaw jestem, czy pan burmistrz pomagał też tam ten smalec przygotowywać. Skwareczki przygotowywał, tak? Okej. Trzeba wierzyć na słowo. Ciekawe, czy panie potwierdzą. A przygotowuje się koło gospodyń wiejskich Wiktorowo. Wiktorowo się przygotowuje, zapraszamy powoli do nas. Nagrody wręczone, teraz jeszcze sesja fotograficzna. Wszystko gotowe. Wiktorowo teraz odbierze swoje nagrody, a przygotowuje się Stowarzyszenie Kobiet Sułkowa w gminie Lubraniec. Teraz jesteśmy, gdyby ktoś się trochę w topografii terenu zgubił. Jesteśmy w gminie Lubraniec, moi drodzy.
Zostanie nam jeszcze koło gospodyń wiejskich Kruszyn, gospodynie dzisiejszego festynu, no bo na ich terenie się to wszystko odbywa. Odbiera nagrodę Tablążna Leśna, a przygotowuje się koło gospodyń wiejskich z Kruszyna. Panie z Kruszyna jako ostatnie odbiorą. Natomiast to ostatnie, to słowo ostatnie to jest tak umownie po prostu, no bo wszyscy, jak powiedział pan starosta, zajęliście miejsce pierwsze, 25 pierwszych miejsc, nagrody równorzędne, 1000 zł od powiatu i nagroda rzeczowa od województwa. A proszę bardzo.
Panie starosto, ja w imieniu wszystkich kół gospodyń wiejskich pragnę panu podziękować za zorganizowanie tak wspaniałej imprezy. Pierwsza to jest impreza, ale naprawdę jest wspaniała, udana. Życzymy, żeby więcej jeszcze pan organizował i pamiętał o kołach gospodyń wiejskich. A tu wręczamy panu skromny upominek, wykonany oczywiście przez naszą członkinię koła gospodyń.
Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, w gronie łasuchów, którzy smalec pochłaniali, jest członek zarządu pani Aneta Jędrzejewska. Czy pani też tak jak... Zaraz zapytamy. Czy panowie rzeczywiście tak łakomie pochłaniali te wszystkie kanapki ze smalcem i zagryzali ogórkiem?
Myślę, że nie tylko panowie, bo ja również. Było rzeczywiście smacznie. Jeszcze raz dla wszystkich kół wielkie gratulacje, dla wszystkich pań, które przygotowały te pyszności, żebyśmy my dzisiaj tutaj wszyscy mieszkańcy powiatu włocławskiego wspaniale mogli się bawić. Było pysznie, było smacznie, a teraz z tego co wiem, za chwilę będą tańce, więc bardzo dobrze pan starosta to poukładał, bo najpierw się najedliśmy, teraz wszyscy wszystko wyskaczemy, także ja wszystkim, którzy dzisiaj już tutaj są, ale mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej, bo przecież święto powiatu to święto mieszkańców i to wszystko, co zostało przygotowane przez starostwo powiatowe, przez pana starostę, przez pracowników, na pewno przewodniczącego i radnych, to jest dla was i to jest niezwykłe, bo przecież my samorządowcy codziennie rano wstając myślimy o mieszkańcach naszego terenu, staramy się dla was robić wszystko jak najlepiej. Chcemy, żebyście czuli się tutaj bezpiecznie, ale właśnie takie imprezy jak dzisiaj to impreza zorganizowana, żebyśmy się również dobrze bawili i wszystkim Państwu tego życzę. Wszystkiego dobrego i udanej zabawy w dniu dzisiejszym.